Hejka kochani, to już jest kolejny odcinek i chyba już ostatni odcinek z tej serii o modach moich, yy, takich stałych. Więc zacznę od tego, że dzisiejszy odcinek skupia się na szybsze. Na pierwszy yy, ogień idzie szybsze pisanie książek. Irytuje mnie to w grze, jak oni tak długo piszą te książki, mogliby coś pożyteczniejszego zrobić. Yy, więc yy, przechodzimy sobie do Files oczywiście, przetłumacz na język polski, tak dla ułatwienia. I tak, mamy tutaj napisane, że yy, no tutaj yy, to jest bez sensu, bo tu masz już od razu jakby instant zrobione, w sensie, że yy, klikniesz tą opcję, że już masz napisaną książkę, więc to tego nie polecam. Yy, tutaj jest cztery razy szybciej, a tu jest dwa razy szybciej. Ja korzystam z cztery, więc standardowo sobie wchodzimy w pobrane, wypakowujemy tutaj i usuwamy ten plik. On naprawdę bardzo mało waży, więc bardzo fajnie. I kolejnym modem będzie szybsze robienie kompozycji kwiatowych. I tak, przechodzimy do Files i mamy tak, yy, zrobione szybko, w sensie szybko, w sensie od razu, ale to jest bez sensu, w ogóle nierealne, więc nie polecam. Cztery razy szybciej albo dwa razy szybciej, ja korzystam z cztery. Jakby wam nie pasowało, zawsze można podmienić pliki. Wypakuj tutaj i usuwamy. Kolejnym modem będzie szybsze programowanie. Przechodzimy do Files i to jest dziesięć razy szybciej, piętnaście razy szybciej. No, dziesięć razy szybciej będzie ok. piętnaście chyba za dużo troszeczkę. I wypakowujemy tutaj ten plik i usuwamy go. I kolejnym modem będzie szybsze malowanie. I tak, mamy tutaj do wyboru trzy razy szybciej, sześć razy szybciej, dziewięć razy szybciej i dwa razy szybciej. Albo od razu, ale to jest bez sensu, tak jak już mówiłam wcześniej. E, nie wiem, może być trzy razy szybciej, może być ok. I wypakujemy tutaj. Usuwamy ten plik. I przechodzimy do kolejnego moda. Kolejnym modem będzie szybsze łowienie. Przechodzimy do Files i tak, tutaj mamy dwa razy szybciej, cztery razy szybciej i sześć razy szybciej. I mam napisane nawet, że dwa razy szybciej zajmuje to około dziesięć do dwudziestu simowych minut. cztery razy szybciej zajmuje około pięć do dziesięciu simowych minut, a sześć razy szybciej zajmuje około pięciu simowych minut. No to ja bym wybrała cztery razy szybciej.
I przechodzimy do pobranych, wypakowujemy tutaj, to będzie jeden plik. Tak, zgadza się, usuwamy. I yy, przechodzimy do kolejnego moda, jakim jest szybsze dzierganie. Oczywiście yy, no, trzeba mieć do tego akcesoria włóczkowe historie i yy, klikamy download i ten tutaj pierwszy odnośnik. Klikamy na pobrane i wypakuj tutaj. I tak, mam tutaj yy, średnio, szybko, yy, a tutaj mamy wolniej. Więc no, chyba szybko. Chyba mam wybrane szybko, o ile dobrze pamiętam. Więc dobra, niech tak może być. Niech zobaczymy. Yy, więc zamykamy. I teraz bardzo fajny też mod. Yy, ale trzeba mieć dodatek zostań gwiazdą. Yy, tutaj yy, oczywiście chodzi o to, że bardzo jakby te wszystkie rzeczy, które tutaj robimy, yy, montujemy, czy tam nagrywamy filmy, to trwają bardzo długo. Przez pół dnia można to robić, a tutaj ten mod y, to y, ulepsza i to znacznie szybciej idzie. Więc tak, y, tutaj mamy chyba ten plik jest bardzo szybki, więc nie polecam tego brać. Tutaj mamy super, zaraz zobaczymy, który wziąć, bo już nie pamiętam. Aha, czyli tutaj jest, naj, czyli dobra, Sonic to jest ten najszybszy, Super to jest ten taki średni, a ten Speedy to jest ten taki, no taki dwa razy szybszy. Ale weźmiemy sobie tego super. Mm. Sobie ten i przechodzimy oczywiście do pobranych, wypakowujemy tutaj i usuwamy. Teraz przechodzimy do kolejnego moda, już ostatniego z serii Szybsze na dzisiaj. I kolejny mod to trzeba mieć tutaj dodatek wiejska sielanka, bo chodzi tutaj o haftowanie. Yy, po prostu trwa szybciej. Yy, przechodzimy do Download i tutaj tak samo musimy wybrać. Wybierzemy sobie ten pliczek medium, tak jak w tamtym, bo to jest ten sam twórca, jak w włóczkowych historiach. I wypakowujemy tutaj. Usuwamy ten plik. No i mamy. Więc teraz tak. Otwieramy dokumenty. Przechodzimy do dokumentów, tak. Electronic Arts The Sims cztery Mods. Aha, tu mam te stare.
I pakowujemy tutaj, przenosimy te pliczki, zamykamy wszystko. I teraz przenosimy się do gry. Oczywiście pokażę wszystko w miarę możliwości, bo nie wiem na ile, yy, na ile mi się uda. No dobrze, kochani, jesteśmy już w grze i tak mniej więcej postaram się pokazać wam, jak to właśnie wygląda z tym szybszym i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj yy, to do dziergania, więc ona sobie usiądzie na kanapie i na przykład będzie dziergać coś, jakieś czapeczki. Zaczęła dziesięć dwadzieścia. Robisz, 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 robisz bardzo szybko. dziesięć trzydzieści pięć zostało skończone, więc piętnaście minut robiła. Ale wiecie, simowy czas jest bardzo szybki, jakby czas mija, więc oni naprawdę jak mają tyle umiejętności, tyle zajęć do robienia, no to, to warto. Ale można też pobrać moda, który będzie troszeczkę dłużej to robił. Wiadomo, tam były chyba trzy opcje. Dalej bierzemy sobie... A, czekajcie. Haftuj na podstawie wzoru proste, duża obręcz. Taką. I zobaczymy haftowanie. Chyba też będzie piętnaście minut. O jedenastej zaczęła. A nie. Aj, nie teraz. To już dłużej. dwadzieścia pięć minut. A to też spoko. Całkiem bardzo fajnie i normalnie można je sprzedać. Może weźmiemy sobie ostrokrzew. Dawaj, Summer. Musisz pokazać tutaj. dwunasta trzy. dwunasta trzy. I będziesz robić do dwunastej trzydzieści trzy. No to pół godzinki. I teraz klasyczny duży. trzynasta pięć. trzynasta pięć. Już minęło dwadzieścia minut.
Lovo.
trzydzieści. No to wyjdzie chyba czterdzieści pięć. Nie? trzynasta pięć. trzynasta pięć. No, godzina albo pięćdziesiąt pięć minut, tak mniej więcej. Ja wiem, że y, tradycyjnie, normalnie w rzeczywistości y, człowiek by siedział nad takim obrazem y, kilka dni, tygodni, miesięcy, ale to jednak są Simsy, no i to nie może tyle trwać, tym bardziej jak właśnie masz dużo obowiązków, dużo na głowie, dużo umiejętności do rozwinięcia, dużo simów. No, pokażę wam programowanie może. Więcej opcji i ćwicz programowanie. E, może tak.
Ja jej wbiję ten poziom jakiś tam, na przykład dam jej na piątkę. Skasuję jej to. I e, programuj. I dam hakowanie. Nie, to Lotario. Pięć po zaczęła. Pięć po. Pięć po i mamy już czterdzieści minut. Godzina. Godzina dwadzieścia. No, w sumie wyszło prawie dwie godziny. Ale i tak te hakowanie to naprawdę więcej trwa. Tak mi się wydaje, że ze trzy, może nawet godziny cztery. Bardzo długo. Dobra, przechodzimy do pisania w takim razie. Napisz... Dobra, też jej dam na piątkę. Skasuję jej to i teraz dam jej napisz książkę z gatunku poezja. siedemnasta czterdzieści, siedemnasta pięćdziesiąt niech będzie. Dobra, siedemnasta pięćdziesiąt. Zobaczymy, jak szybko napiszę tą książkę. siedemnasta pięćdziesiąt, już minęło. Godzina minęła. Czyli myślę, że się wyrobi w dwie godziny. To i tak myślę, że całkiem, całkiem dobrze. Całkiem dobrze. Yy, no, dwie godziny. siedemnasta, no, z kawałkiem, ale no, takim małym, naprawdę. Więc i tak chyba dobrze, nie? Może pokażę jeszcze łowienie i na tym skończymy, bo chyba to już było wszystko. Chyba z tego, co pamiętam. Yy, tylko znajdę coś, może tutaj jakiś staw do łowienia. Dam jej na przykład drugi poziom. Nie, nie, nie pierwszy, drugi, nie pierwszy. Yy, drugi. I dobra. dwudziesta trzydzieści pięć. Zobaczymy, czy coś złowi. trzydzieści pięć. Ajajaj. Nie złowiła nic. A to chyba... No tak... Średnio ci to idzie. Łowienie. Może dam jej wyższy poziom. Zobaczymy. A, ona nie ma... Dobra, no tak, dobra. No to daję ci wyższy, dobra, dam ci dziesiąty. Bo nie wiem, ile tam trzeba. Zbadaj wodę, zobaczymy, o co chodzi.
No i co? Mhm. Rzadka woda jakaś. Dobra, idź na ryby. Yy, dwudziesta druga dwadzieścia. O! Od razu coś złapała. Dwie od razu. Jeszcze coś złapała. No to chyba jednak działa ten mod. Bardzo fajnie. Dobra. Yy, już, no i znowu coś złapała. Dobra. No to już wiemy, że trzeba po prostu mieć adekwatny poziom po prostu do, do tych stawów, tak, bo inaczej, no ale kurzu. Dobra, no to chyba myślę, że na tyle, bo nie mam nic wam więcej do pokazania. I chyba to już będzie ostatni odcinek z tej serii. Mam nadzieję, że te wszystkie mody wam się jakieś przydadzą, że każdy znajdzie coś dla siebie, że zadowoliłam was tymi filmami, że może odkryliście jakiś fajny mod, który nawet nie wiedzieliście, że istnieje, a bardzo się z tego cieszycie. I chyba to już ostatni właśnie film z tej serii, no ale chyba, że coś się zmieni i będę coś dodawać do takich moich stałych modów, to może coś jeszcze do tego nagram, ale na dzień dzisiejszy raczej nic. Jeszcze ewentualnie mogę nagrać y, wszystkie ustawienia M C C, które używam, albo które są fajne i jak to zrobić, żeby na przykład, nie wiem, było autonomiczne barabara, czy coś takiego. Więc na dzisiaj to wszystko. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie i byłabym wdzięczna bardzo za komentarz i łapkę w górę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się cieplutko, buziaki, pa pa!